Witajcie, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z War Thundera. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie łapencję w górę i subika, gdyż ciśniemy po 500 subów, aby zdobyć partnerstwo od Ślimaczka. No i po prostu byłoby mi bardzo miło, jakbyście to zrobili. Wbijajcie także na Discorda, link w opisie oraz dołączajcie do dywizjonu R103. Warto, a my lecimy z materiałem. No i oczywiście jak macie jeszcze jakieś pytania, prosty, jedziemy sobie tutaj boczkiem. To jest nieduża mapa, więc najpewniej w miarę szybko zaczniemy widzieć jakichś przeciwników. I spróbujemy sobie troszkę postrzelać. Może gdzieś z tej górki. Jedziemy tutaj. Jedziemy tędy. Okej. Teraz trzeba tutaj uważać, bo może się coś pojawić z boku.
Bardzo dziękuję.
Nic nie jedzie, co ciekawe jeszcze. Mamy pierwszy cel. No i git. Był tam jeszcze jeden cel, którego ja nie widziałem. No okej. Wracamy na naszą pozycję. Nie wiem skąd. Był tam jednak, mi się wydawało, że ja patrzyłem go się nie... Dobra. Będzie uważaj, bo gdzieś tutaj jest ta fałka. Dobra. Nie widzę kolegi. Słyszę go chyba nawet. Nie, ja słyszę chyba samolot jednak. A jednak. Dobrze myślałem, że go słyszę.
Chodź te kolego, chodź. Mam tylko 90 mm pancerza z przodu. Dawaj kolego, wyjedź na mnie. Dawaj, wychyl się.
Atakować punkt A. Niech mnie ktoś osłania!
Średnio trafiona ta artyleria, kolego.
Wróg wygrywa. Musimy kontratakować.
<laughs> O! <laughs> I tak. Nie wiem do końca, gdzie była ta pantera. Wiem, że miała krzaczek mały z przodu. Ale nie widzę po prostu kolegi. Nie wiem, gdzie jest, nie widzę go. Gdzieś tam był. Ja musimy pojechać otwartym polem, żeby odzyskać to miejsce. Musimy odzyskać punkt A, tak? Ja się boję, bo gdzieś tu pantera była. Więc jednak troszeczkę stresik jest. Troszkę stresik jest. To Tiger jest, dobra. Tak, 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 pokaż dupę. Ajajaj.
Ajajajaj. A no, niestety to jest koniec naszej bitwy. Uuu, uptier znowu. O, bardzo, bardzo często mi rzuca na uptiery. Prawie cały czas. Ja wiem, że ja mam BTR-a, ale i tak no, praktycznie same uptiery. To nie jest aż taka duża różnica, 0,3 BTR-u. No to